Witam was, widzowie, kolejny odcinek z Faceita, no ósmy poziom, tak, no jestem na ósmym poziomie, ale jestem bliziutko do dziewiątego z powrotem, także wrócimy, mam nadzieję, o kur... Ja pierdolę. Trafiłem go, kur... na niego. Dobra, widzowie, dla wytłumaczenia, Pudzillach znajdował się już kiedyś na, na nagrywkach, nawet na tym kanale i trafiliśmy go na Faceicie. To jest kur... sytuacja jedna na milion. Nie myślmy o tym, że gramy na, na ziomka, myślmy o tym, żeby wygrać. Skopiuję celownik. Jaskółka wiosny nie czyni, tak? No, stresik jest, tak szczerze. Nie wiem, mam stresik w chuj. Be careful, y, con. And short, oh my god, ale dostałem tapa. No i niestety, pierwsza runda. We can try A. Teraz spróbujmy coś poda z tymi diglami. Uff, urwał. No i mógł urwać jeszcze ostatnią głowę, ale niestety. A w międzyczasie chcę was zapoznać z partnerem dzisiejszego odcinka, jakim jest PirateSwap. Jest to strona, na której w szybki i łatwy sposób wymienicie swoje skórki na nowe, unikając sporych opłat. Bo serio, są one tutaj bardzo niskie. Oprócz tego strona posiada sporo opcji filtrowania, czy to po typie, bądź kolorze skórek, rzadkości, czasie bana, a nawet konkretnych naklejkach na broni. Używając kodu BARTI otrzymacie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania, a wymieniając swoje skórki pierwszy raz, dodatkowo otrzymacie bonus za pierwszą transakcję. Przykładowo, wrzucacie skina wartego sto dolarów, otrzymujecie dodatkowe dziesięć dolarów. Brzmi spoko, co nie? Oprócz tego na stronie macie zadania, za które otrzymujecie balans. A tak naprawdę te zadania wykonujecie po prostu robiąc podstawowe rzeczy na stronie. Przykładowo, konfigurujecie swój adres e-mail, ustawiacie awatar na Steam, dokonujecie pierwszej wymiany, czy konfigurujecie swój trade U R L. Są tutaj również konkursy na skiny oraz możliwość sprzedania swoich skórek i otrzymania kasy prosto do ręki. A co najważniejsze, jeśli napotkacie jakiś problem, to macie dostępny dwadzieścia cztery na siedem support, który z pewnością wam pomoże. Pamiętajcie o kodzie BARTI. Dziękuję PirateSwap za bycie partnerem mojego kanału, a my wróćmy do odcinka.
Kapiszon.
One, one pushed under, yeah. Last city, last city, take the bomb from this uh, spawn. Oni chyba mają w dupie pakę. Nice. No cóż, musiałem się wywalić, żeby ugrali. One jungle. City, city, be careful, city. Nice. Yy, from connector. Stairs, stairs.
Stay.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, to jest do wygrania, ty, ja tak mówiłem. Chciałem ich wyzywać. Czekajcie. Jak to się rzuca? Tu? Dobra, chuj, najdę. I'm gonna molly city. City something. City, city, city.
Watch C T, watch C T for me, please. Guys, how can I plant when I know there is one C T? Nie wiem. Plant the bomb, gdy wiem, że gościu jest na C T. No to głupie strasznie, żebym ja splantował tą pakę. Moim zdaniem. Nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, bo ja nie rozumiem. Mogłem splantować tą pakę, ale wiedziałem, że jest jeden C T i bym kur... ginął. Więc jaki był sens, żebym ja to splantował? Tak szczerze uważam, że zerowy. Hmm. Right side. Niestety nie urwałem głowy. Short, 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 short. Good job. One is window, be careful. Maybe connector. One jungle A. Fireboxes. C T. Niestety. Uff, ale będzie przepierdolona gra. No niestety, ile trzeba znowu zagrać. Pójdę pod A. Coś spróbuję ugrać, ale nie wiem, czy się uda. Ajajaj. No ale ten Deagle? Magiczny. Magiczne były daje.
Connector.
Nie wiem, kur... Nie wiem, no nie wiem, no. Ja każdego obiłem. pięćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści trzy. Każdy poobijany. Nikt nie zabity.
Short, bomba, short. Bomba, stop fucking blocking, bro. Check short. Here.
Nie wiem, kur... To jest to, nie? Jak ja mam cokolwiek grać, jak ta drużyna kur... poddaje od razu.
Stairs. Stairs, stairs, stairs. Stairs, stairs.
Con, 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 con. Left side, left side.
Stairs and contact.
Side. Oh my god. Nice. Ja pierd... kurwa. Nie wiem, czy coś jestem w stanie zrobić, tak szczerze. Nie! Eee.
I leave connector. Might be short. Fucking.
Of course, it's short, ale kurwa, taka kasztaniada, nie? Weź tu wygraj, wygraj z tymi ludźmi cokolwiek. Się człowiek popłakać może, naprawdę. To będzie chyba najszybszy odcinek. Taki wpierd... skoczyć to tylko ja potrafię. S A, Bombay.
By short, what do you mean?
Czy też zagrałem, kurwa, gówno się wychyliłem na pełnym. Last time. Nice. Nie wiem, autentycznie widzowie, ja gram takie gówno, że chyba nie nadaje się ani na ósmy poziom, ani kurwa na dziewiąty, ani kurwa na trzeci. Miało iść coraz lepiej, a jak się człowiek bardziej stara, to coraz chuj idzie. Wiecie co, widzowie? A może kurwa tak szczerze, może tak szczerze. Zacznę mieć wyjeba. Może zacznę wtedy wygrywać. Od dzisiaj wyjebanem. Patrzcie to, mam tak wypierdolone teraz. It's B, it's B, it's B. A, it's already side. Nie wiem. Nice. Dobra. Przytrzymane chociaż trochę. Taki plus. Po co to molo? Po co? Po co to molo na starcie? Po co? They are pushing B. Guys, help. No, ładnie. Przepierdolmy, kurwa, na digla.
Instead of saying, guys, help, get a fucking kill, bro. You're holding B.
Yeah, I'm holding it and I killed one.
You're not holding it.
Tell to the yellow. Nie wiem, kur... Nie chce mi się grać. Nie chce mi się kur... za chuj. Nie chcę grać takich gier. Zaraz spadniemy do siódemki i tyle będzie kurwa tego Faceita.